Cześć, słuchajcie, dzisiaj taki krótki temat. Chciałem Wam jedną rzecz pokazać, ponieważ sporo osób pyta mnie o te zabezpieczenia, które ja kupuję do swoich rozdzielnic. Chodzi o zabezpieczenia z firmy Feeo. Ogólnie same zabezpieczenia jakościowo robią dobre wrażenie. Producent posiada certyfikaty na stronie, więc wiadomo, nie jest to górna półka, ale jakiś tam standard trzyma i powinny być teoretycznie to dosyć dobre zabezpieczenia. Jak widzicie, w tej rozdzielnicy mam właśnie tak zbudowane na tych samych zabezpieczeniach, z tym, że wcześniej był troszeczkę inny design tych zabezpieczeń, jeżeli chodzi o przepięciówki, czyli tą część. Są bardziej kanciaste, a ta jest taka bardziej okrągła w nowym designie. To jest coś, co zmienił po prostu Feeo na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat i to jest właśnie ta nowsza niby wersja, poprawiony design. Ogólnie ładnie się prezentują i taka jest różnica. One są takie bardziej zaokrąglone, a te są bardziej kanciaste. Niby nieduża rzecz, ale występuje pewien problem i już Wam zaraz pokażę, o co chodzi. Przy bliższej analizie okazało się, że inżynierowie z Feeo lub firma, która dla nich wykonuje, skopali temat, ponieważ o ile wcześniej te zabezpieczenia wszystkie, tak jak w tej rozdzielnicy, pasowały na szynę ładnie i tutaj było wszystko w jednej linii, dzięki czemu bardzo łatwo ta osłona z całej rozdzielnicy nachodziła tutaj i maskowała te wszystkie zabezpieczenia. Ja dodatkowo drukowałem sobie taką zaślepkę, która jeszcze bardziej miała ładniej to wszystko pochować. Tak w nowej wersji niby miało być lepiej, a jednak coś poszło nie tak. Jakby ta część, w której jest przepięciówka, jest podniesiona do góry niesymetrycznie, czyli jakby cała część ta środkowa jest podniesiona do góry o dwa milimetry. Skutkuje to tym, że ta część, która wchodzi w maskownicę, czyli tutaj, nie leży w jednej linii. Dobrze to widać wtedy, kiedy one są blisko siebie usytuowane. Mamy taki garbik około dwóch do trzech milimetrów. No i to niestety powoduje to, u dołu będzie za to wsunięte, czyli to nie jest tak, że on jest większy, tylko po prostu to jest wszystko przesunięte do góry. I to będzie duży problem dla osób, które będą chciały potem sobie założyć maskownicę na rozdzielnicę. Nie będzie to chciało pasować. Ja sobie już tutaj to rozwiązałem. Nie lubię takich rozwiązań, ale ja po prostu już te wszystkie zabezpieczenia kupiłem. Nie chciałem się bujać w reklamację, odsyłanie. I na tej linii, gdzie będzie przepięciówka, zaznaczyłem sobie ten rancik, sobie po prostu szlifuję o jakieś dwa milimetry, dzięki czemu ta przepięciówka opada niżej i pasuje do reszty zabezpieczeń. I tak jak widzicie teraz po takim zabiegu nie ma problemu z założeniem maskownicy, ponieważ wszystkie te Urządzenia będą w jednej linii. Nie powinno tak być. Moim zdaniem jest to wtopa inżynierów, konstruktorów, kogoś, kto projektował tą przepięciówkę. Tak to wygląda i bez jakiejś przeróbki na szynie, czyli tego obszlifowania tutaj, bądź też obszlifowania zabezpieczenia, no będzie problem po prostu z założeniem maskownicy, rozdzielnicy. Ja sobie poradziłem w taki sposób, jak Wam pokazałem. Zeszlifowałem do takiego stopnia, że nie powoduje to tego, iż to zabezpieczenie jest luźne, trzyma się dalej na szynie i zapięcie, zabezpieczenie trzyma to urządzenie bardzo dobrze na szynie, ale gdybyście myśleli o zakupie tych zabezpieczeń, zwróćcie na to uwagę, że w nowej wersji jest ten problem. Jeżeli kupujecie od tego producenta, piszcie do niego maila, nakierujcie go najwyżej na ten film, żeby sam zobaczył, w czym jest problem i dopytujcie się, czy jest poprawiony ten problem ze spasowaniem tych urządzeń, ponieważ w moim odczuciu jest to mega duża wtopa, jeżeli chodzi o konstrukcję poprawionych przepięciówek z tej firmy. Rozwiązanie, które zastosowałem, działa, ale jest niepolecane. Moim zdaniem jest to taka troszeczkę druciarnia, ale najzwyczajniej w świecie musiałem tak zrobić. Zrobiłem to, wydaje mi się, w miarę rozsądnie. Nie wpływa to na bezpieczeństwo ani samą konstrukcję rozdzielnicy. Jednak powiem Wam szczerze, że irytuje mnie coś takiego, jeżeli kupuję urządzenie i po prostu robić jakieś takie manewry, aby te urządzenia pasowały tak, jak powinny pasować od momentu wyjęcia z pudełka. Więc za to wielki minus dla firmy Feeo. O ile wcześniej chwaliłem te urządzenia za wykonanie, tak tutaj niestety dali ciała i po prostu to nie zagrało. Dzięki Wam za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!